Dzień dobry, witajcie kochani w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj wybieramy się do kopalni Wieliczka. Eee, jeszcze przed tym, zanim dojedziemy, oczywiście krótki pit stop na to, żeby się napić jakiś łyk kawki, skorzystać z toalety i odpocząć troszeczkę, chociaż nie jest daleko, bo zaledwie godzina czterdzieści pięć jazdy samochodem. No tak, żeby nie było, to my jesteśmy tutaj w sumie pierwszy raz. Będziemy wchodzić do szybu Daniłowicza. Żeby nie było wejścia, tam jest kopalnia. Chodźmy. Już od wejścia do kopalni soli w Wieliczce wiedzieliśmy, że to będzie ciekawe. W końcu to niecodziennie schodzi się pod ziemię na głębokość ponad stu metrów. Grupa zebrała się przy schodach, a przewodnik z uśmiechem powiedział: przed nami tylko trzysta siedemdziesiąt osiem stopni w dół, winda będzie na deser. Zaczęliśmy schodzić, licząc w myślach kolejne stopnie. Mniej więcej w połowie przestaliśmy liczyć i skupiliśmy się na niepotknięciu się o własne nogi. Natalia co chwilę zatrzymywała się, żeby zrobić zdjęcie drewnianych konstrukcji, a ja co chwilę ją poganiałem, bo grupa znikała w tunelu. Już po pierwszych kilkunastu minutach wiedzieliśmy, że to będzie bardzo dynamiczne zwiedzanie. Podziemne korytarze zrobiły na nas naprawdę ogromne wrażenie. Solne ściany, rzeźby, kaplice. Wszystko wyglądało niesamowicie. Przewodnik kilka razy wspomniał, że nie dotykać i nie lizać ścian, co oczywiście wywołało chichoty w naszej grupie. W jednej z komór zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby podziwiać solny żyrandol. I wtedy cóż ktoś z naszej dwójki, no nie powiem kto, postanowił sprawdzić autentyczność soli. <laughs> Niby przypadkowo oparto się o ścianę, a potem zrobiło się najbardziej niezręczne i niewinną minę świata. No przez to polizanie niestety. Do końca wycieczki wystarczyło jedno spojrzenie i zaczęliśmy się śmiać. Największe wrażenie zrobiła na nas jednak kaplica świętej Kingi. Ogromna, piękna.
Są te krasnale wrocławskie.
Trudno było uwierzyć, że wszystko jest z soli. Gdy wreszcie dotarliśmy do windy, byliśmy lekko zmęczeni, ale pełni wrażeń. Kilka osób jeszcze pytało przewodnika o historię kopalni, a my wymieniliśmy się spostrzeżeniami. Temat <laughs> lizania oczywiście wracał jak bumerang. <laughs> Na powierzchni złapaliśmy głęboki oddech i spojrzeliśmy na siebie z uśmiechem. No to co? Kiedy następna kopalnia? No i tu już mieliśmy w głowie Bochnię. Może następnym razem w wolniejszym tempie i bez degustacji ścian oczywiście.
Po powrocie do domu, opowiadając o wycieczce rodzinie, pytanie było jedno. Kto w końcu polizał tę sól? Cóż, niech to pozostanie jakąś taką naszą małą kopalnianą tajemnicą. Kochani z kopalni, to by było aktualnie wszystko. My teraz idziemy jeszcze oczywiście zwiedzić sobie miasteczko, bo nigdy tu nie byliśmy, jak mówiłem wcześniej, dlatego też zobaczmy, co tu jeszcze można zwiedzić. A że jest sobota, to za to, że kupiliśmy bilet na kopalnię, na zamek wstęp jest gratis, więc też na pewno to zobaczymy. I tak szczerze powiedziawszy, gdyby nie to, że sobota i niedziela to muzeum jest za darmo, to ja uważam, że nie ma sensu nawet tutaj się wybierać. Chociaż nie, no mają tutaj jakieś tam skarby UNESCO, czy jakieś bardzo ciekawe, nietypowe solniczki. Jest zbroja japońska, którą widzieliście wcześniej, samurajska. Także coś tutaj ciekawego można zobaczyć. Aczkolwiek gdyby nie to, że faktycznie weekend jest za darmo, no to trochę bez sensu. Jeszcze idziemy na tężnię solankową się nawdychać jodu, czy tam solanki. Dzień minął fajnie, bardzo szybko. Kopalnię zwiedza się dość dynamicznie, więc trzeba się nastawić na to, że nie za bardzo jest gdzie usiąść ani kiedy. No i co? To by było tyle w dzisiejszym materiale. Do zobaczenia. No i cześć.